Zacznę od takiego wstępu, który wytłumaczy Wam niektóre obrazy, zjawiska, z którymi stykacie się, kiedy oglądacie nasze filmy. Żebyście dobrze zrozumieli. Ja mam brudne ręce. Za mną jest stół, na którym jest bałagan. Jakby kamerą w drugą stronę spojrzeć, to widać psie posłanie, które mogliśmy sprzątnąć, albo deski, które spuchły od wilgoci na kanale, tam jest ciągle woda. I tak dalej, i tak dalej. Jest wiele elementów, które można by było mm, zrobić inaczej. Czyli ja mógłbym wymyć ręce inaczej, chociaż jestem nieźle chyba ubrany jak na okoliczność. Mógłbym posprzątać na stole, moglibyśmy wyretuszować, poprawić nasze otoczenie, ale chcemy, żebyście czuli się, oglądając film, jak goście, którzy do nas znienacka wpadli. Znajomi, którzy odwiedzają nas na chwilę, patrzą, co się u nas dzieje, a my im o tym opowiadamy, albo po prostu prowadzimy koleżeńską rozmowę. Dlatego tak to wygląda. Nie dziwcie się, że ja mam na przykład kroksy na nogach, a Wawrzyniec również. Niezła siara, powiem Ci swoją drogą. Słuchajcie, yy, w ostatnim tygodniu zrobiliśmy, zostały wydrukowane naklejki, które wyglądają w ten sposób. Nakleiliśmy je na nasze samochody. Jest to pomysł, pomysł Wawrzyńca. Okej, ja nie ogarniam takich zjawisk, jestem starej daty, mam ponad sześćdziesiąt lat, więc dla mnie y, więź internetowa czy y, trafianie do adresatów y, wirtualnych jest zjawiskiem trudno zrozumiałym. Wydaje mi się, że y, nie doceniam go. Mój syn, który jest młodym człowiekiem, widzi to wszystko zupełnie inaczej, więc on wymyślił te naklejki, on je wydrukował i on chciałby Wam zaproponować, że jeżeli ktoś jest zainteresowany otrzymaniem takiej naklejki, są duże, taka pasuje na samochód i są malutkie. Te pasują na przykład na motocykl. Gdzieś...
Są też średnie z tyłu.
A, są średnie, to nawet nie wiedziałem. Są też średnie. O, takie. To albo na duży samochód, na mały samochód, albo na duży motocykl chyba. Taka. Pikuś nas odwiedził. Czyli jeżeli ktoś chce dostać taką naklejkę, my postanowiliśmy jej oczywiście nie sprzedawać, tylko rozmawiać za dar- rozdawać za darmo, to prosimy o kontakt. W jakiej formie kontakt?
No, chyba najlepiej na naszej grupie na Facebooku, która jest.
Na grupie Zapach Garażu na Facebooku.
Link dostępny w opisie.
Dzisiejszy odcinek realizujemy w nowo odbudowanym garażu. Jeszcze nie jest kompletny, jeszcze nie, nie stanowi zamkniętej całości. Czekamy na bramę, która powinna być w tym tygodniu, ale budynek stanął. Trzy miesiące z kawałkiem. Ja wręcz sam, mimo że uczestniczyłem w tym bardzo intensywnie i przez te dni od czerwca do dzisiaj, do połowy września, właściwie oprócz pracy zawodowej nie zajmowałem się niczym innym, tylko budowaniem tego. Zrezygnowałem z wszystkich rzeczy. Zrezygnowałem z biegów górskich, ze startów na zawodach, na które byłem zapisany w tym roku, z treningów, z bardzo wielu, z grania na instrumencie, który lubię. Zrezygnowałem z wszystkiego, żeby wybudować, odbudować, stworzyć z powrotem warunki do restaurowania motocykli. Jesteśmy w nieskończonym garażu. Jeszcze bardzo dużo rzeczy brakuje, ale jest już nieźle. I na przykład powiem Wam, co mnie bardzo cieszy. Ponad trzydzieści lat, od czasów jak budowałem Sokoła tysiąc i później nim jeździłem, zwinięte w tubie były bardzo fajne grafiki. Znaczy, to są rysunki techniczne, wykonawcze z polskich zakładów inżynieryjnych i one w tej chwili wiszą sobie tutaj w garażu. To są rysunki elementów Sokoła tysiąc z podpisami Okołowa, inżyniera Okołowa i innych wykonawców, ludzi, którzy byli przy tworzeniu tego motocykla. Inżynier Okołów, Gebler, Kostrzewski. Tu mamy pedał sprzęgła, tu mamy korbę starteru, jak jest podpisana, silnik motocykla C W S M sto jedenaście, skrzynia biegów, dźwignia zmiany biegów. Wszystko bardzo fajnie opisane. To jest, to są y, y, reprinty oczywiście, to nie są oryginalne rysunki. Nie pamiętam nawet, skąd je mam. Zdaje się, że dawno, dawno temu, kiedy y, kompletowałem Sokoła, wpadły mi w ręce y, zrobione na ksero z oryginałów przez Piotrka Pawłowskiego z Wrocławia. Kiedyś jeździł Sokołem tysiąc, w tej chwili już, już na pewno na nim nie jeździ. A w naszym garażu dzisiaj mamy małe święto, ponieważ yy, kilka dni temu wróciła do nas rama od spuchlaka. Wyprostowana, naprawiona, z wymienionymi elementami, rurkami, odkuwkami. Niektóre elementy niestety wymagały wymiany, ale ta rama jest w tej chwili lepsza niż przed pożarem. Może to dziwnie zabrzmi, ale była konieczność dobrania się do niej do kości, od zera. Po wypiaskowaniu wszystkie złe elementy, wszystkie słabe punkty zostały zweryfikowane, naprawione albo wymienione. Tak więc Spuchlak wraca do życia razem z ramą, bo ja dzisiaj już, wczoraj wróciliśmy z Łodzi, byliśmy na giełdzie w Łodzi. Przywiozłem różne rzeczy, między innymi na przykład, na przykład łożyska główki ramy i pomimo, że jest niedziela, za chwilę będę pukał młotkiem i wstawiał to. Rama zacznie być uzupełniana o wszystkie niezbędne elementy. Razem z ramą wróciło zawieszenie. Zawieszenie również wyprostowane, doprowadzone do porządku, z nowymi wahaczykami, z nowymi sprężynami, które będą założone, z nowymi sworzniami, z nowymi tulejkami wahaczyków, z nowymi sztycami. Czyli jak widzicie, no, ciężki remont, w zasadzie dotyczący każdego detalu, który odpowiada za jakość najpierw wykonania, a później jazdy i, i za jej bezpieczeństwo. Ten widelec Springer to jest jeden z najważniejszych elementów motocykla. Nie chcę teraz mówić o jego historii w ogóle, czy o konstrukcji, bo to jest dzisiejszy filmik, to jest taka, taka krótka wizyta w naszym garażu, ale ten widelec niedługo będzie założony na ramę. A przy okazji zacząłem, zacząłem rozbierać, to jest zbiornik oleju spalony, to znaczy wytrzymał, trochę go, trochę go wygięło tutaj, ale myślę, że nie jest dziurawy. Będę musiał to jakoś blacharsko wszystko sobie popoprawiać. W razie czego trzeba będzie lutować, na dziury naprawiać, ok, ale on pójdzie do piaskowania. Natomiast yy, wziąłem, dobrałem się do niego, bo w tygodniu, w tygodniu chcę zawieźć do lakieru proszkowego elementy, które no, w zasadzie są gotowe do, do yy, naprawy w sensie lakierniczym. Takie detale, których nie widać, lakier proszkowy yy, będzie tutaj najlepszym rozwiązaniem. Oprócz tego jeszcze tych elementów będzie więcej, ale po prostu chcę wszystko wyciągnąć, żeby, żeby naraz jak najwięcej oddać. Z Łodzi przywieźliśmy też różne detale, które zaczynają się gromadzić, żeby odbudować te spalone Harley'e J D. Sprężyny to ma być do, do spuchlaka zamek, zamek skrzynki narzędziowej.
Skrzynka narzędziowa.
Wprawdzie skrzynka przeżyła, ale zamek się stopił, więc trzeba było kupić. To jest replika, no ale repliki teraz to jest nasze, nasz, nasza nadzieja na, na szybką odbudowę. A tutaj jeszcze następne elementy, które idą do lakieru proszkowego. Prawdopodobnie w czwartek. Kawałek ramy wózka, krzyżak siodła. Siodło już się szyje w jednym z najlepszych warsztatów w Polsce, jeśli chodzi o to, ale to o tym warsztacie opowiem, o Oldtimer Service opowiem przy innej okazji.
No i takie różne elementy, które, które nie wymagają naprawy, są proste. Będzie trzeba je wypiaskować i yy, polakierować proszkowo.